A nie jeden lekarz, doktor, terapeuta to chlejus, któremu normy nie są jakimś wyzwaniem. Pozdrawiam. No pozdrawiam ciebie również. Ja nie wiem, czy to tyczy się ciebie, czy to tyczy się akurat tam kogoś innego. Ale temat całkiem ciekawy, bo porusza tutaj problem usprawiedliwiania i szukania sobie winnych, bardziej pogrążonych, szukania sobie powodów do tego, aby nie zdrowieć. No ja, jeżeli, jeżeli ja jestem chory, jeżeli ja jestem alkoholikiem, jeżeli ja chcę zdrowieć, to co mnie obchodzą jakieś normy doktorów, lekarzy, terapeutów, których tu sugestia zapada, że oni też piją? A co mnie to obchodzi, że ktoś pije, że ktoś ma problem, że, że a ten to jeszcze mocniej, a terapeuta? Pff, <laughs> oni sami chleją. Po pierwsze bardzo wątpię, ale nawet jeśli, to co mnie to? Tak naprawdę, czy to ja chcę nie pić dla siebie? W konsekwencji mojego niepicia naprawić relacje z rodziną, z życiem, z pracą, no ze wszystkim, nie? Czy też e, chcę oceniać innych ludzi? O co tak naprawdę chodzi? No zastanów się, z czym masz problem? Masz problem z tym, że ktoś inny pije? Czy, czy to ty chciałbyś nie pić? No bo mam złamaną nogę. Ha, ale nie jeden lekarz ma jeszcze bardziej złamaną. No, ale o czym mówimy w ogóle? O czym w ogóle, o czym my w ogóle mówimy, nie? Nie? Jaki, jaki jest powikłany mózg alkoholika, jakie są zmyłki, jakie są myki, jakie są e, takie unikania, e, powody do, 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 do unikania leczenia, do, do niewzięcia się za, się za samego siebie, no bo ten to jeszcze bardziej, nie? O, to oni to jeszcze lepiej jak ja. E, słyszałem takie dobre powiedzenie. Naprawiam siebie, nawracam siebie, a innych grzeszników zostawiam Panu Bogu, więc nie będąc tutaj świętszym od papieża i, i nie będąc uzdrowicielem e, lepszym od Jezusa, zajmuję się sobą. A co robi pan lekarz, terapeuta, doktor? Przecież to nie moja sprawa. Jego życie, jego sukcesy zawodowe, rodzinne, zdrowotne, a sytuacja finansowa, przecież to nie jest mój problem. Nie? Moim problemem jest moje życie. Serdecznie Was pozdrawiam. Wszystkiego dobrego życzę. Jeżeli e, alkohol kosztuje Ciebie coś więcej niż pieniądze, to zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Trzymajcie się, pa.